No i dobra, idziemy do szklarni. Pomidorki dojrzewają pięknie. Powoli. Te tak trochę słabiej. Ogórki. Tu już coś jedliśmy ostatnio, ale na początku był straszny gąszcz, bo były za gęsto posadzone. O, tu jest jakiś mały jeden, następny. No i coś tam się robi powoli, nie? O, tutaj jakieś kwiatuszki, rzodkieweczki sobie dają radę. O, taka ładna, duża. To jest pojemnik eksperymentalnie. O. Tutaj mamy truskawki, jakąś cukinię, groszek. Co my tam jeszcze mamy? Kalarebkę jedną, buraczki, jakieś słoneczniki. Tutaj już nic. Tutaj jakieś małe drzewka. O. Ciach. Można sobie agreścik wszamać. Malutki. No, smaczny. Jabłuszko. Tutaj mamy jakieś roślinki w donicach. Pomalowana w końcu. W końcu pomalowana pergola. Ale co najważniejsze, to tam. O. Widzicie? Pięknie. Kurwa. Niestety to jest robota, którą odkładałem zbyt długo, ale trzeba ją w końcu wykonać, nie? Także idziemy tam powoli. Zaraz wam pokażę, o co tu chodzi, kurczę. O co tu chodzi? Tu jakieś śmieci. Dobra, idziemy po drabince. Także jak widzicie, że tak powiem, dach jest zbudowany na starym dachu. Był zbudowany w sumie. Kroki oparte o dechy. Tu mamy główne belki. Także taka prowizora totalna. I co? I trzeba nadbudować na tych dechach gdzieś z 25 centów. Położyć nowe krokwie. No i zaizolować wszystko i wykończyć prawdopodobnie gontem albo blachami, jeszcze nie wiem. Także problem polegał na tym, że Kondens się zbierał pod dachem. Membrana była źle zrobiona. Krokwie, znaczy nie krokwie, tylko łaty były w jednym kierunku wzdłuż dachu i cokolwiek się nie zebrało, to leciało po prostu do środka, nie? Tutaj te belki są zdrowe. Ten dom jest z 50 chyba trzeciego roku w papierach. A wcale mi się nie zdziwię, jak był odrobinę starszy, bo znajdowaliśmy gazety z 40 chyba 5 roku. Także bardzo możliwe, że on jest odrobinę starszy. Także dobra, idziemy na drugą stronę. Drugą stronę już mam rozebraną. Ale zanim pójdziemy na drugą mańkę, to pokażę wam moje oczka w głowie w ogrodzie. Tutaj taki delikatny ogród sobie powoli startujemy, ale jeszcze mało jest roślin, ale już roboty i tak jest dużo. Ten pan został osłonięty, bo jest strasznie mocne słońce i strasznie długo. Jest strasznie gorąco i ta roślina się broni. Czasami pojawiają się na liściach takie, to jest rododendron oczywiście, na liściach takie włoski brązowe. O, tutaj. I to nie jest oznaka żadnej choroby, tylko one już znikają. Już sporo znikło po tym, jak go osłoniłem. To jest po prostu od temperatury, nie? Także tam jest jakieś tuje niedawno posadzone. Tutaj jakaś mała rabatka. Tego delikwenta musiałem przyciąć, bo już kabli dotykał. Także jakiś jaśminowiec. O, i tu widzicie, już mam zdjętą tą część zabezpieczoną. Także niedługo zaczynam już następny etap, że tak powiem. I będziemy robić krokwie w krokwie. Tu jeszcze dwie blachy zostały, ale nie ma potrzeby ich zdejmować, po nich się dosyć dobrze chodzi. I co? No, jestem na urlopie, także można w końcu sobie coś zarchiwizować. Swoją pracę w postaci wideo. Krok po kroku. Także coś tam sobie będę nagrywał. Generalnie dla siebie, ale żeby mieć zarejestrowane wszystko. Ale jak ktoś będzie chciał sobie obejrzeć, to sobie obejrzy, nie? Kable, zasilanie, internet i telewizja. To można byłoby zdjąć tak naprawdę. Telewizja to jest coś, czego należy unikać w dzisiejszych czasach. Dobrze mieć telewizor, ale niekoniecznie telewizję.
Dobra. I tak z góry wygląda ta część. To oczywiście będzie dużo, dużo więcej w przyszłości. No i w przyszłości będzie trzeba rozebrać i zbudować na nowo garaż. Zrobić na nowo, wszystko zrobić praktycznie na nowo. Ale wykorzystując ten materiał oczywiście. Jak można tylko nie wyrzucać, to warto wykorzystać. Tam odchusik też będzie do remontu, zwłaszcza trzeba będzie go podnieść. No i ten tarasik być może w tym roku jeszcze, jak się uda zrobić dach, to ten tarasik też będzie musiał być naprawiony, bo to drewno jest już stare. Trzeba to zdjąć, położyć nowe deski, zrobić fasadę, ocieplenie, nową balustradę. Balustrada będzie w postaci donic. Także ten dach będzie trochę problematyczny, bo teraz będzie różnica poziomów między tym dachem a tym nowym nad domem. I będzie trzeba go zdjąć, zrobić wyższe słupy, dołożyć do nich po prostu coś, albo nawet wymienić. Ale konstrukcję użyć tą samą, tylko po prostu ją podnieść troszeczkę. Nie? Także tu śmieci ładnie złożone tym razem, bo wcześniej tak rzucałem wszystko na jedną kupę, a później się z tym męczyłem 3 tygodnie, żeby to wywieźć. Także to, co było wcześniej tutaj, już zostało wywożone. Tu jest jeszcze część, którą też mógłbym kiedyś zagospodarować, ale ona to jest taki lasek, nie? Możemy się tu przejść. A to wam pokażę, jak to wygląda. Wchodzimy w las, pełno ptaków, tu pełno po prostu. To jest, co to jest? Nie pamiętam. Ale tutaj się orgie odbywają po prostu. Ptasie orgie. W tym drzewie. Ślidośliwa chyba. Czy coś takiego. Świdośliwa. O. Kompostowniki porobione. Także duża część materiału będzie do wykorzystania w przyszłym roku. Dlatego, że kompost drogi u nas, ciężko dostępny ogólnie. No ale można kupić też, nie? W sumie. Ale po co kupić, jak można rzucić to na kupę i samo się zrobi praktycznie. Także spoko. Dużo papy, bo na tym starym dachu była papa oczywiście. Jest trochę problematyczne tutaj. A tutaj jakaś wystawka. Trochę wody trzeba zawsze nalać, żeby odstała. Tam zbieram deszczówkę w takich dwóch pojemnikach po 210 litrów. Ale będę musiał dokupić chyba jeszcze ze dwa. Tak, żeby było około 1000, to może starczy na jakiś czas. Strasznie mało deszczu wpada i ciężko jest cokolwiek zebrać, także nawet jak się podlewa, to się po prostu wlewa do nich większą ilość, żeby odstało spokojnie. I jest git, nie? Tu jeszcze narzędziówkę wam pokażę. No, tak, też taka sztuka. Na razie.
I centrum, kurwa, dowodzenia, do streamowania, także trochę, kurczę, roboty jest z tematem, no ale co trzeba zrobić, nie? Kwiatki sobie też rosną. Co by więcej owadów było, co by sobie wlatywały ładnie do szklarni i zapylały, co mają zapylić. Oczywiście tu, o, nasz ulubieniec, z którym walczę najbardziej. Skrzyp, czy jak to się tam nazywa. Tego jest strasznie dużo u mnie. Ciężko to wywalczyć. Ale w przyszłym roku będziemy tu podnosić, troszeczkę dodawać kompostu, wykładać kartonem. No i pomidory będą ściółkowane cały czas też. Teraz nie są ściółkowane, ale będą. Nie ma czasu. Bo wiecie, w ogrodzie można siedzieć całymi dniami, nocami i wciąż będzie za mało, nie? Także tu na razie też wysypany jakaś trawa skoszona, żeby tylko nie rosło nic. Pod spodem karton. Ja to jakieś schodki porobię kiedyś, jakieś takie wykończenie ładne. No, te liście z cukinii to strasznie urosły. Ale spoko, a tu mamy pole ziemniaków. Bardzo dobre, tam się kupuje w Gosz Butiku. Także trzeba jak najwięcej od lokalnych rolników kupować, jeżeli się tylko da. Jakieś jajka, marchewki, ziemniaczki, nie? No, a plan jeszcze będzie na chyba za 2 lata prawdopodobnie. Albo na za 3 lata. To będzie trzeba wykopać tą cholerną piwnicę. Wywalić posadzkę i wylać nową. Bo człowiek tak tutaj stoi i jeszcze musi się schylać, nie? Żeby stać. Także o tak. Trochę mało, nie? To jakiś liliputów spoko, ale dla mnie trochę za mało. Także. No tak jak widzicie, Uthus jest kawałek drogi ode mnie. A to jest internet. A do Uthusu nie ma podłączonego bezpośrednio kabla, ale przez linię energetyczną jest internet poprowadzony. Z tym też walczyłem trochę. Zastanawiałem się, jak to zrobić. Poprowadzony tam, nie? Także to jest bardzo fajny system. Jeżeli odległość nie przekracza jakichś kosmicznych ilości metrów, to jest spoko. Tu bajzel, tu musiałem walczyć z osami ostatnio. 2 tygodnie nie wchodziłem do garażu i się takie gniazdo zrobiło. I kurczę. I kijem próbowałem je strącić. Udało mi się. Później wszedłem, żeby poprawić i dostałem żądłem prosto w czoło. Także następnym razem poszła pianka taka specjalna do kupienia u nas w Hagelandzie, którą się wstrzykuje do gniazda, albo można wokół tego gniazda tą pianką Zadziałać po prostu co się robi pianką? No, zapiankować dookoła, nie? I one sobie nie wylecą, można się do tego przyklejać. Także jak ktoś ma taki problem, to spoko opcja, no ale czoło kilka dni, kurczę, piekło. Także no i tyle. I tyle. Będę sobie coś tam wrzucał od czasu do czasu, żeby archiwizować pracę dokonaną, już wykonaną. Jakiś dany etap, żeby wszystko się zgadzało. Na razie mam praktycznie całą archiwizację, co tutaj robiłem, ale nie wszystko wrzucone, bo nie było czasu, nie? Także teraz jest trochę więcej czasu. Będzie można podziałać. Tutaj jeszcze wam pokażę, bo jak ogród się będzie rozrastał, to będzie trochę problem z podlewaniem. No i będzie trzeba zrobić jakieś, w międzyczasie będzie trzeba zrobić jakiś system, ale na razie wykorzystuję takie pas, takie linie do podlewania, które mają takie otworki malutkie. Wystarczy z jednej strony podpiąć wąż, zasilanie wody i zostawić na godzinkę. No i to takim drobnym, bardzo malutkim, wąskim strumieniem się podlewa, nie? No, także spoko, działa to nawet. Mam to na tamtej pasie zrobione i na tym pasie jest bardzo gorąco, co 2-3 dni podłączam, no półtorej godziny i się woda leje, nie? A na razie większość podlewam z ręki albo ze szlaucha. No ale tak to jest. Nie da się wszystkiego naraz zrobić, a jak człowiek chce wszystko sam zrobić, to zajmuje to sporo czasu. Także tyle. Ładna pogoda dzisiaj, można, kurczę, nie pracować. Także trzymajcie się. Narka.